Siema widzowie, tu iPowered. W tym odcinku pokażę wam, jak wykonać nowe wyzwania, które weszły. Karta medali, uderzaj z cienia. Tutaj mamy to wyzwanie, kurde, no nie mogę go zobaczyć, wait. Jest to tak. Opuść widmową formę, formą w odległości uderzenia wrogich graczy. Także tym, co musimy zrobić, to polecić sobie w tą lokację, albo w tą, albo w tą, albo w tą, no, w którą chcecie. I teraz bierzemy sobie ten kamień cienia i musimy podlecieć do jakiegoś gracza. A może na przyjemny się uda wejść. To tam na pewno ktoś będzie. Zostawcie jeszcze suba na tym kanale, łapę w górę pod odcinkiem. Także dobra, tutaj mamy kolegę. Siema. I, op- i opuszczamy formę. Cyk i wyzwanie mamy zaliczone. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. To jeszcze go można pokonać. Cześć.